Wolałabym już sama budzić się, niż przeżywać ten dramat. Od rana kolejna drama. Pytasz co u mnie, ale masz shadowbana. Się zestresowałam.
Ja czuję niedosyt jeszcze.
Naprawdę bardzo mi miło w takim razie.
Tak, było super. Jak cię usłyszałam, to się popłakałam, tak pisze jedna z widzek.
No way, słodkie strasznie.
Dobrze, to za chwilę wrócimy do Was w ramach podsumowania i powiemy, jak zareagował Bartek.
Pozdrawiam cię, Bartek.
No cześć!
No hejka, jak szybko odebrałeś w ogóle.
No bo ja oglądam!
No przecież, że tak, Jezu.
W ogóle witam wszystkich, dzień dobry tam.
Bartek się wita, kochani.
Super, bardzo profesjonalnie, powodzonka tam.
Cieszę się. Dobra, buzi, pa.
Pozdrawiam wszystkich.
Jeżeli mówicie, że dobrze poszło, to, to wam wierzę. Kochani, jestem już po wywiadzie w radiu. Dziękuję, że byliście ze mną, czy to na live, czy na audycji wszystkim, którzy słuchali. A teraz, kochani, zdecydujcie ostatnią aktywność tego dnia, czyli czy mam zrobić tanią kolację w domu, gdzieś tutaj w mieszkaniu wynajętym, czy jednak zaszaleć i lecieć na drogą kolację na mieście. Dajcie znać. Kochani, już widzę bardzo dużą